Cześć, nazywam się Ewelina Staszulanek, jeżdżę na sankach lodowych. Chciałabym Was zachęcić do uprawiania tego sportu, co ja. Dla mnie to jest prędkość. Każdy tor jest inny, także na każdym się uczymy czegoś innego. Przede wszystkim robimy wszystko wbrew temu, co człowiek się uczy, czyli nie patrzymy na torze, nie widzimy, czujemy ciałem, nie patrzymy wzrokiem, żeby wiedzieć, co się z nami dzieje. Musimy mieć super orientację w terenie, wiedzieć, gdzie się znajdujemy na wirażu, ponieważ wiraże bardzo wysoko noszą. Mamy metr wysokości na torze lub 2 metry, musimy o tym wiedzieć. Moim zdaniem to jest fajne, to jest coś takiego innego.
Już w wieku 5 lat zacząłem jeździć na sankach. Od początku wiedziałem, że to chyba będę robił. Najgorsze są pierwsze ślizgi, a później jak już się opanuje tor, no to idzie jak z płatka. Przy wywrotce to najwyżej siniaków się kilka nabije i nic poza tym. Zawsze można przezwyciężyć strach.
Tam są ułamki sekund. Tam człowiek musi być skoncentrowany na tą chwilę, na teraz. Nie może być to pół sekundy później, czy pół sekundy za wcześnie. To jest w tym samym momencie, w którym musimy coś zrobić, po prostu robimy. To jest już, u mnie to jest już nawyk. To jest sztuka koncentracji moim zdaniem. W treningu mentalnym wyobrażamy sobie, jak jedziemy, co robimy, jak sterujemy, jak czujemy sanki, w którym momencie mamy co nacisnąć i praktycznie jeżeli ktoś jest już tak wczuty strasznie w te mentalne treningi przed ślizgiem, jest w stanie w tych samych sekundach, co jedziemy na torze, zrobić trening mentalny, dojechać do mety i wiedzieć, że na przykład dobrze zjechałem. Także to jest 50% dobrego ślizgu.
Rozwój saneczkarstwa w Polsce uzależniony jest od powstania nowego obiektu. Taki obiekt na dzień dzisiejszy zaczął powstawać w Krynicy i mamy taką nadzieję, że ten tor w najbliższym czasie zostanie uruchomiony, poprzez co młodzież, która chce uprawiać saneczkarstwo, trafi do tego sportu.
Lęk jest potrzebny przy starcie, to po prostu też jakby pomaga zawodnikowi przezwyciężyć to wszystko. Znaczy najlepiej to, żeby sobie radzić ze stresem, ze strachem. Po prostu siąść i zrobić to, co trzeba. Prędkość na torze, adrenalina. Daje coś takiego, że po prostu chce się jeździć. Bardzo się cieszę dzisiaj. Zrobiłam taki dobry wynik. Tor był naprawdę dobry, dobrze przygotowany a stres był bardzo duży. Świetny sport. Zapraszam wszystkich do uprawiania saneczkarstwa. Dzisiaj zdobyłam medal i bardzo się z tego powodu cieszę.
Zapisujcie się do klubów, trenujcie saneczkarstwo, zapisujcie się do kadry i sięgnijcie z nami po medal.